Jak wcześniej wspomniałem, wszystkie zapisy związane z dostawcą i wszystkimi transakcjami przechowywane są w księdze pomocniczej zwanej Zapisy Księgi Dostawcy. Do zapisów wchodzimy albo klikając, klikając kwotę saldo, albo używając skrótu kontrol F siedem. Możemy także użyć przycisku Zapisy księgi bezpośrednio na wstążce. System pokazuje wszystkie zapisy danego dostawcy, na którym staliśmy. Jest on tutaj widoczny w filtrze. Z danych, które są najbardziej istotne i pokazane tutaj, data księgowania i data dokumentu. Dwie daty, które podajemy podczas księgowania dokumentów. Typ dokumentu, płatność, czyli dokument bankowy, faktura, faktura korygująca. Może także zdarzyć się pusty. To są transakcje na przykład w dzienniku głównym. Numer dokumentu, czyli jaki numer nadaliśmy podczas księgowania. Numer dokumentu zewnętrznego. W przypadku faktur jest to numer faktury dostawcy. W przypadku księgowań bankowych to może być drugi numer, którego używamy, na przykład w tym przypadku jest to numer wyciągu. Mamy numer dostawcy, mamy nazwę tego dostawcy i opis transakcji, który, którą tutaj mamy w szczególe. Kod waluty, jeśli to była transakcja walutowa, i kwoty. Kwoty w zapisach księgi dostawców wszystkie są sumą kwot z księgi szczegółowych zapisów księgi dostawców. W szczegółowych zapisach mamy poszczególne transakcje, poszczególne operacje. Tutaj mamy ich wynik. Dlatego wszystkie one tutaj można w nie wejść i zobaczyć szczegóły. Gdy jest jeden zapis, jest to zapis wstępny. Tutaj pokażą się zapisy związane z rozliczeniem, czyli jeśli staniemy na kwotę pozostałą, to znajdziemy zapis wstępny i rozliczenie, czyli zapis, który rozliczył dany dokument. Natomiast tutaj jest suma tych dwóch zapisów, czyli w tym przypadku, w przypadku rozliczonych dokumentów będzie to zero. Mamy kwotę pierwotną, kwotę, czyli kwoty, które były na starcie księgowania dokumentu. Kwota P L N, jeśli to jest transakcja walutowa, to będzie inna, tak jak w tym przypadku. Kwota jest pięćset, kwota P L N jest tysiąc pięćset.
Kwota debet, kwota debet P L N, kredyt, kredyt P L N. W kwocie pozostałej informacja o kwocie pozostałej z danego zapisu. Jeśli jest zero, zapis został rozliczony. Mówi o tym także pole otwarte, czyli po nim także możemy filtrować. Jeśli nie jest zaznaczony, znaczy jest rozliczony. W księdze zapisów księgi dostawców mamy także termin płatności. Co więcej, w tym miejscu ten termin płatności możemy zmienić po zaksięgowaniu dokumentu. Czyli mogę poprawić już na istniejącym zapisie termin płatności. Mamy także numer zapisu, czyli kolejny numer zapisu, który powstaje automatycznie przy księgowaniu dokumentu.